I co dzisiaj na obiad? Co gotujemy? Gunia, co tak pachnie? Grzesiu tu kanapeczki szykuje. Ale figunia mnie pilnuje, ale mnie pilnuje. Lecę po dzieciaki. No i wygląda na to, że trochę słońca przywiozłam, chociaż na Dolny Śląsk. Co, Figa? Cieszysz się ze słoneczka? Nie, spanci. Dobra, ja już wróciłam do rzeczywistości, słuchajcie, w pełni. Mam tutaj taką masę, z której zrobię budyń i będzie ciasto. Czekam tylko na mleko. Przegląd ogródka i sadu musi być. Przepyszne są, takie słodziutkie. A nas tutaj kusi arbuz, ale nie wiem, czy jeszcze dać mu poleżeć, ale się nagrzał, gorący. Czy go zrywamy?
Mama.
Dobra, zobaczymy, czy Figa znajdzie swój przysmak. Ma tam schowany swój przysmak z królika.
A wypada. On wypada.
On wypada?
Figa, nie, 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 jeszcze nie pokręciłem. Ona go wzięła?
Tak? Oszukała wszystkich? <laughs>